Tak. I to pod
Za rządów burmistrza Rarkowskiego Olsztyn wyszedł z takiego charakteru wiejskiego, przechodząc w charakter miejski. Definitywnie opuścił te mury średniowiecznego Olsztyna. Pojawiło się pierwsze oświetlenie ulic, które zresztą zostały wybrukowane. W roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim Jakub Rarkowski założył przedwojenny odpowiednik Towarzystwa Upiększania Miasta.
O, ostatnie, ostatnie lata miał bardzo trudne. Tu się zmieniła sytuacja polityczna bardzo niekorzystnie, prawda? On był no, Polakiem, konserwatystą, katolikiem.